Cześć, no i dobrnęliśmy do drugiego odcinka. Chciałam Wam na wstępie bardzo podziękować za wsparcie, za bardzo ciepłe przyjęcie tych filmów, tego pierwszego filmu, bo już po wrzuceniu bardzo dużo osób pisało do mnie z wszelkiego rodzaju radami, z wszelkiego rodzaju tekstami typu bardzo nam się podoba, tak rób to dalej, powodzenia, trzymaj się. No generalnie usłyszałam bardzo dużo ciepłych słów, co było dla mnie naprawdę bardzo mocno mnie po prostu zmotywowaliście. Niestety nie wszystkie rady będę mogła od razu wcielić w życie, wykorzystać, głównie ze względu na to, że ogranicza mnie po pierwsze sprzęt, czyli to, że nagrywam telefonem, także no niestety nie jestem w stanie tutaj za dużo wyczarować, chociaż telefon jest dobry, myślę, że jakość filmu też będzie dobra, walczę z jakością na YouTubie, ale ogólnie uważam, że wyszedł całkiem nieźle. Z drugiej strony, no wiadomo, brakuje mi mikrofonu, chociaż tak naprawdę już kupiłam jakiś mikrofon, na razie jakiś taki dosyć prosty na jakimś tam Allegro, tak żeby po prostu zniwelować to, że się odwracam, tak, a wy mnie już gorzej słyszycie, już pomijając fakt, jak z nim chodzę gdzieś i chcę wam coś pokazać, co jest na regale, no to wiadomo, to już jest gorsza sprawa, no ale na razie nie jestem w stanie kupić bardzo drogiego mikrofonu, tym bardziej, że tak naprawdę będę chciała kupić kamerę troszeczkę lepszą, która już ma ten mikrofon, więc nie widzę sensu w kupowaniu jakiegoś super, hiper mikrofonu, jeżeli tak naprawdę zaraz będę zmieniała go na coś innego, tak, więc kupiłam sobie dosyć prosty. No i też dostałam dużo informacji a propos różnych programów, których mogłabym używać, żeby montować te filmy, żeby, nie wiem, nie prześwietlało mnie, bo teraz pewnie też mnie jeszcze prześwietla, jeszcze nie zdążyłam się zastosować do tych rad. Po prostu chciałabym, żeby to sprawiało mi frajdę, żeby mogło się to zabrać po prostu siedząc sobie, że wiecie, siedzę sobie, nagle stwierdzam, o kurna, nagram teraz film. No i po prostu robię to, nagrywam ten film, a nie przez godzinę siedzę i myślę, jak to zrobić, żeby to wyglądało lepiej. Jak to zrobić, żeby on wyglądał fajniej, żeby było jeszcze lepiej. Na przykład jak będzie ciemno, no to prawdopodobnie jakość filmu będzie dużo, dużo gorsza, no bo nie wiem, czy mam dobre oświetlenie, chociaż co prawda mam jakąś lampę, no mam jakiś tam pomysł, jak to zrobić, żeby było lepiej, ale na razie jestem ograniczona do światła dziennego, będę po prostu robiła wszelkiego rodzaju próby, a póki co chciałabym, żeby te filmy miały trwałość i nauczyć się gapić tu, o tu, bo ja się gapię na siebie, a ja jestem nie na wprost. No ale dobra, to powolutku. W każdym razie teraz na przykład zachodzi mi słońce od tej strony i tu zaraz będzie mi bardzo mocno świecić, więc mam nadzieję, że się wyrobię. No i niedługo pewnie wpadnie jakiś film, który nagram w wieczornych godzinach, więc no zobaczymy, jak sobie da radę ta lampa. W każdym razie jestem bardzo skupiona teraz na telefonie, zwłaszcza że bardzo często nagrywam gdzieś w trasie, gdzieś, gdzie muszę to zrobić na szybko, więc po pierwsze mam stary komputer i on nie pociągnie jakiegoś dobrego programu, a po drugie większość po prostu wymaga dużej mobilności, więc dobrze, żeby ten program zwyczajnie działał na tym telefonie, żeby on w tym telefonie pracował, także No będę to robić wszystko stopniowo, powolutku, powolutku będę to udoskonalać, powolutku będę pracowała nad tym, żeby to wszystko wyglądało lepiej, a na razie po prostu chciałam się skupić na tym, żeby to było, żeby te filmy wychodziły, żeby coś się działo na tym kanale i żeby zachować jakąś ciągłość, żeby no nikt nie zapomniał o tym, że coś takiego powstaje i że to robię. I no wydaje mi się, że jak na początek to nie jest tak źle, także obserwujcie sobie moje postępy, <laughs> jeżeli macie ochotę, a w kwestiach sprzętowych będzie to po prostu dosyć powolutku trwało, ale będzie na pewno widać jakiś tam progres gdzieś powoli. Będzie się tego pojawiało więcej. A dzisiejszy odcinek chciałabym poświęcić temu, co ostatnio kupiłam. A kupiłam taką oto figureczkę. Tak, trzymamy się w takim razie, jak na razie w tematyce Funko, bo na tą figurkę bardzo, bardzo, bardzo długo polowałam i była po prostu dla mnie nieosiągalna, była masakrycznie droga, bo kosztowała w granicach około 600 zł. I tak, możecie pomyśleć, śmieszne, jedna figurka 600 zł, też tak pomyślałam, no i po prostu nie dałabym tyle, bo no nie, no ja wiem, że niektórzy tyle dają i ja wiem, że no można sobie tyle zażądać, to nie jest jakaś bardzo nieuczciwa cena. Jeżeli ktoś bardzo chce mieć taką figurkę i ma tyle pieniędzy, to tyle za nią zapłaci, ale no ja nie jestem w stanie, ja mam limit około 300 zł za figurkę, oczywiście taką klasyczną. No i tyle po prostu za nią dałam mniej więcej, bo znalazłam ją na Vintedzie. Z tego co wiem, ten model raczej podróbek nie ma, więc nie wydaje mi się, żeby nią był. Wygląda bardzo dobrze, wygląda oryginalnie, nie widzę tu żadnych takich znaków, które wskazywałyby na to, że tą oryginalną figurką nie jest, a zaczaiłam się na nią bardzo długo, bo widziałam ją właśnie na początku za 600 zł, potem dziewczyna schodziła do 400, potem do ilość tam, potem ja jej zaproponowałam 260, a doliczając te wszystkie opłaty na Vintedzie, no to w sumie wyszło około 300, tak, plus wysyłka, plus opłaty serwisowe. No to wyszło około 300 zł i bardzo, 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 <laughs> bardzo się z niej cieszę, dlatego że to jest ostatnia figurka, której mi tu brakowało. I zaraz Wam pokażę, o. Tutaj są figurki z tej serii, chociaż wiecie co, nie pokażę wam je później, bo tu nie są wszystkie. Oczywiście można ją dorwać też gdzieś indziej, bo widziałam ją na przykład na eBayu i na eBayu była za około 400 zł. No tam 300 coś, ewentualnie plus wysyłka około 100, ale to jeszcze potrafił doliczyć cło i generalnie no zdarzało mi się zamawiać figurki z eBaya, ale nie lubię tego, stresuje mnie to, zawsze się denerwuję, czy ta figurka dojdzie. Co prawda może to dziwne, że się stresuję, no bo już w tych dzisiejszych czasach, no to raczej jest godny zaufania serwis, ale no wolałabym, żeby jednak one były z Polski. Wielu modeli nie da się już kupić w normalny sposób i to o tym właśnie też chciałabym dzisiaj z Wami porozmawiać, czyli dlaczego ta figurka jest tak naprawdę figurką klasyczną, a tak dużo kosztuje. Bo jak widzicie po pudełku jest to najzwyklejszy w świecie po prostu zwykły model, który w tak naprawdę takim pierwotnym zakupie, kiedy ta figurka wychodzi, no to te zwykłe, klasyczne, standardowe figurki powinny kosztować około 50, 60, no może do 80 zł, zależy na jakim sklepie, na jakiej stronie, zależy od serii, no zdarza się po prostu różnie, ale mniej więcej dajmy na to, że jest to około 60 zł. I tak to mniej więcej wygląda. Tutaj jest inna figurka z tej serii, ona na przykład na promocji kosztowała 30 zł.
Na jakimś tam Amazonie bodajże, więc no bardzo różnie można je dostać, no ale właśnie w tej kwestii mówimy o figurkach, które dopiero co wyszły, które są cały czas dostępne w sprzedaży lub dawno wyszły, ale no nie ma takiego popytu na nie, są po prostu one cały czas dostępne. Wymyślicie sobie, że chcecie taki model kupić i on po prostu w internecie jest, nie ma większego problemu, żeby go zakupić. Zaraz po tych figurkach pojawiają nam się figurki, które są edycjami specjalnymi, czyli edycją, która będzie uznawana jako taka ciekawsza, ekskluzywna, tak? Ona ma właśnie tą inną naklejkę, no ja większość figurek wyjmuję, więc ta jest po prostu na sprzedaż, mam ją jeszcze w pudełku. Tutaj mamy figurkę, którą wyjęłam z pudełka, jest ona sobie tutaj. No i to też jest edycja specjalna. I ta figurka już kosztuje w granicach bliżej 80 zł do nawet 120, czy nawet za jakieś 130 ostatnio jedną kupiłam. No ale powiedzmy w zależności, czy kupujecie za granicą, czy w Polsce, te edycje limitowane, no to będą po prostu troszeczkę, troszeczkę droższe niż te standardowe edycje. Potem mamy jeszcze edycje limitowane. Edycje limitowane są generalnie zazwyczaj jeszcze droższe, choć też różnie bywa, bo też zależy od modelu. Czasami ona też kosztuje około 130 zł, a czasami już na dzień dobry w sklepie wrzuca za naprawdę duże pieniądze. A te edycje różnią się tak naprawdę tym, że w standardzie taka figureczka, powiedzmy niewinnie, w tym przypadku nie powinna mieć kapelusza. A ta edycja akurat ma kapelusz, wygląda już troszeczkę inaczej, jest jakby inaczej zrobiona, jest to jakaś inna część garderoby, co się wyróżnia od tej klasycznej. Co się odróżnia, coś jest coś, co sprawia, że ona jest wyjątkowa, tak? Więc no dużo osób po prostu ceni sobie taką figurkę, bardzo chcą mieć te edycje specjalne, je można czasami wylosować, można je kupić specjalnie. Ja akurat tą dorwałam w Empiku, bo zdarza się i tak, bo w Empiku tak naprawdę wszystkie te figurki lecą hurtem, oni też czasami dostają te edycje specjalne. No i wrzucają je po prostu na sklep, tak? I wtedy one są tańsze, a jeżeli jeszcze macie wykupione Empik Premium, no to już w ogóle te figurki są tańsze. No ale to akurat kwestia Empikowa, w Empiku bardzo, bardzo rzadko się zdarzają te figurki. Coś jest śmieszne, figurki z tej serii kupiłam zaraz po tym, jak wyszedł drugi sezon, tak nie każdemu się podoba ten serial, mi nie do końca też, ale no wciągnęłam się, zaczęłam, oglądam, chciałam skończyć, więc kupiłam te figurki i jeszcze mi nie przyszły. Także już w Empiku są, już dawno można kupić wszystkie modele, a ja sobie cały czas czekam, aż oni mi je wreszcie wyślą. I nie wiem już, kurwa, ile minęło. Pół roku to ponad, no może nawet rok, no nie wiem. Od wyjścia poprzedniego sezonu jeszcze na nie czekam. No ale tak to wygląda z edycjami specjalnymi. A potem mamy jeszcze scenki. Scenki wyglądają tak. Tak zwane Funko Moment, czyli mamy przedstawioną jakąś konkretną sytuację z danego serialu, z danej gry, z danego anime, no po prostu z tego, z czego jest ta figurka. One przedstawiają jakąś konkretną scenę. Tych scen mam dość dużo. Ta na przykład świeci w ciemności, więc będzie jeszcze droższa. Ona teraz na przykład chodzi w okolicy 500 zł w internecie.
Ja ją kupiłam za około 200, kiedy wychodziła. To już nawet nie pamiętam, nie jestem w stanie wam powiedzieć dokładnie cen, no ale one są po prostu w kolejnym pułapie cenowym, czyli będą jeszcze czymś ciekawszym, jeszcze są czymś innym i występują one zarówno w takim wydaniu, jak również w bardziej scenkowym wydaniu. Czyli właściwie można powiedzieć, że jest to trochę co innego, tak? To jest jakaś konkretna postać w danym momencie, tu mamy stricte scenkę, czyli przedstawiającą jakiś tam moment, bo często jest to przedstawienie danej sytuacji właśnie jakoś w ruchu. Na przykład w przypadku Wiedźmina z Leszym, kiedy oni się biją, tą figurkę też gdzieś mam, ale nie będę wam wszystkiego naraz pokazywać. W każdym razie są to po prostu większe figurki, które przedstawiają coś ciekawszego, co się dzieje. I one wszystkie będą dużo droższe, ale jest też ostatnia seria, właściwie niekoniecznie ostatnia, bo jest jeszcze jedna ogromna, ale teraz mamy te. One są największymi, jakie wyszły, pomijając już takie naprawdę mega, mega ogromne, tu mówię o takich bardziej standardowych modelach. To są modele bardzo, bardzo duże, one są no zazwyczaj najdroższe, chociaż nawet za 160 zł można już niektóre kupić, czyli tu mi gdzieś stał Vulpix, ten Vulpix kosztował właśnie około 160 zł. Te w zakupie około 200, no ale bardzo różnie to wygląda właśnie ze względu na dostępność i na to, czy tą figurkę jesteście w stanie teraz kupić. I tu wracamy do ceny tej. Dlaczego ta jest aż tak droga? Dlatego, że po prostu już jej nie ma. Funko wydaje bardzo dużo różnych figurek i niektóre z tych figurek po prostu sprzedają się szybciej, tak? Niektóre są wyjątkowe, niektóre się komuś dużo bardziej podobają, sprzedają się szybciej i po jakimś czasie po prostu tych figurek już nie ma. I bardzo dużo osób chciałoby je mieć, inni zdają sobie z tego sprawę, ci, którzy posiadają te figurki, więc wstawiają je za dużo większe pieniądze. Albo jest też kwestia tego, że po prostu nikt nie chce ich sprzedać. I stąd też są tak zawrotne ceny tych figurek. Jest to no, bolesne, jest to troszeczkę ciężkie do zniesienia, no ale tak. Jeżeli zainteresowaliśmy się czymś w danym momencie, to po prostu bardzo możliwe, że niektórych z tych ciekawszych figurek już po prostu nie będzie, a jest ich bardzo, bardzo dużo w bardzo <laughs> różnych wydaniach, tak jak tutaj widzicie. No i nie wszystkie po prostu da się dość łatwo kupić. Większość jest do zakupienia tylko i wyłącznie z drugiej ręki. Nie ma takiej opcji, żeby one się już pojawiły ponownie. Co prawda nie zawsze, bo na przykład w ostatnim czasie pojawił się ten pan, który no też już był wyprzedany, a nagle pach wskoczył i była jakaś jego tam pula. Aczkolwiek one bardzo, bardzo szybko znikają, no ale zawsze jest szansa, że jednak będzie jakiś dodruczek, więc jest nadzieja, no ale zazwyczaj jest to po prostu no nieosiągalne w takich klasycznych sklepach i nawet normalne sklepy wiedzą, że te figurki są droższe i one ich nie sprzedadzą wam taniej. No co jest zrozumiałe, tak? Jeżeli się na czymś znacie, sprzedajecie, to handlujecie tym, no to po prostu wiecie, że to jest droższe. A dopóki mam tu jeszcze trochę światła, to chciałabym Wam zademonstrować jeszcze inne serie figurek, czyli na przykład właśnie figurki muzyczne, czy ogólnie takie Ciekawsze warianty, które są w takich dużych, twardych gablotce. To jest tak naprawdę taka mocna plastikowa rameczka, która chroni tę figurkę. Z tyłu mamy piękne zdjęcie przedstawiające jeszcze ją właściwie w tej aranżacji, w której ona jest pokazana. No i to jest też naprawdę coś niesamowitego. Tych figurek nawet ja nie wyjmuję, choćbym chciała, to bym nie wyjęła, bo one są przytwierdzone do tych pojemniczków. Nie za bardzo da się je wyjąć. Tak samo są też scenki przedstawione w takich pojemniczkach. Także no, wygląda to naprawdę majestatycznie i jest to bardzo ciekawa opcja od nich. A tutaj jeszcze mamy na przykład warianty z... To było akurat Vecna przedstawione razem z tym domkiem. Tu mamy również edycję specjalną, która świeci w ciemności, bo występują także takie. Czasami te w ogóle edycje limitowane zdarzają się limitowane jako po prostu świecąca w ciemności, czy tylko w innym kolorze, więc to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz. Mamy edycję, na przykład tu jest Ed Sheeran, którego posiadam również w wariancie Diamond, czyli który jest brokatowy, którego za chwileczkę zobaczycie na przebitce. No jest tego bardzo, bardzo, bardzo dużo. I występują również figurki w trzypakach, czyli na przykład te trzy zakupiłam w trzypaku. Nie da się ich kupić osobno, po prostu są nieodłączną częścią zestawu, można je sobie wyjąć, no ale sprzedają je jako trzypak. I takie figurki też są droższe. Za nią na przykład za ten trzypak dam około 600 zł. No ale w takim razie spokojnie mieszczę się w tym moim limicie 300 zł za figurkę, no bo tak naprawdę kupiłam 3 po 200, tak? Więc no to się jeszcze godzi z tym moim założeniem. A klasyczne pudełeczka wyglądają tak, to są właśnie jedne z niewielu razem z tymi tutaj, które trzymam w pudełkach. No jeszcze po prostu nie mam na nie pomysłu, ale może na jakiś wpadnę. Jak na razie pudełka wyglądają przepięknie, a pokazuję je Wam, ponieważ... A pokazuję Wam te pudełka i mówię o nich dlatego, że to pudełko i każde takie pudełko jest około 50% wartości figurki w środku. Czyli jeżeli macie taką figurkę zakupioną i wyrzucicie pudełko, a będziecie ją chcieli później sprzedać, to dostaniecie za nią dużo mniej pieniędzy. I tak samo bardzo ważny jest stan tego pudełka, bo na przykład Jaskier, którego zakupiłam w Empiku, którego pudełeczko mam tutaj, jest w stanie raczej słabym. No nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale ma po prostu tutaj jakieś takie zagniecenia, przygięcia, tutaj ma zagniecenia na samym pudełeczku, co troszeczkę widać. I to ta figurka już będzie, nie wiem, około 20 zł tańsza. Już dostanę za nią troszeczkę mniej, tak? No na razie mnie to nie boli, bo ja te pudełka zbieram, wywożę tak naprawdę do innego mieszkania, do piwnicy, one sobie tam leżą, ja na razie dużej sprzedaży nie planuję. Co najwyżej jakieś takie egzemplarze, które bardzo mi się znudziły, które mi przeszkadzają. No ale ogólnie pudełko jest niestety bardzo ważną częścią. Gdybym ja trzymała te wszystkie figurki w pudełkach, to one by się nigdy tutaj nie zmieściły.
No jest jeszcze ostatnia kategoria figurek, która właściwie nie może do końca zostać uznana za kategorię figurek oryginalnych, chociaż w dużej mierze są robione one z figurek oryginalnych. Czyli na przykład tu mamy oryginalną figurkę, a tu mamy figurkę, którą będę chciała przerobić na Lindsey Stirling, czyli skrzypaczkę, którą bardzo lubię. Na razie jest ona dopiero w fazie powolnego przerabiania, ale wygląda to tak. No i bardzo dużo ludzi po prostu bierze sobie taką figurkę, bierze sobie inną figurkę, zazwyczaj są to różne dwie części, to jest na przykład Daenerys z AliExpress. No i próbują skompletować z kilku innych figurek jedną figurkę, właśnie malując ją i zmieniając ją. Ja takiej gotowej figurki przemienionej akurat nie mam, ale do tego bardzo łatwo można podciągnąć customy wydrukowane na drukarce, bo równie dobrze mogłabym właśnie wziąć sobie jakąś inną figurkę, którą posiadam i która będzie miała podobne wizuale i ją sobie przemalować najzwyczajniej w świecie. Ale akurat ta była dostępna. Zapewne większość osób wie, co to jest, kto to jest. No i to sobie wydrukowałam, pomalowałam i to właściwie też można uznać już jako custom, tak? Bo jest to figurka, która nie została wyprodukowana, która jest jedyna w swoim rodzaju, nawet jeżeli ktoś wydrukuje sobie taką drugą, nie pomaluje tak samo. Zrobi to zawsze odrobinkę inaczej, więc no niektórzy ludzie po prostu bardzo szukają, pragną tych customów, chociaż moim zdaniem niektóre są takie brzydkie. No ale też nie każdy jest w stanie coś takiego zrobić, tak? Ja po prostu robię to, rysuję, maluję i mi takie małe jakieś brzydactwa przeszkadzają. Ten tak naprawdę też jeszcze nie jest skończony, jest dużo rzeczy, które mi w nim przeszkadzają, nie ma po prostu w pełni namalowanych tych szczegółów, które tu powinny być, no ale to takie moje skrzywienie. Dużo osób powiedziałaby, że już jest pewnie okej, no ale ja sobie jeszcze go będę dokończać i poprawiać i po prostu wrzucę wam już skończony efekt. Tak samo było z tą figurką, która też no niestety jest wydrukowana już tak, że widać tutaj te linie druku, niestety inaczej się nie dało, no ale też właśnie jest customem, jest pomalowana ręcznie, nie będzie drugiej takiej samej figurki. Jeżeli Funko je wyprodukuje, no to prawdopodobnie się skuszę i zakupię taką figurkę. Ale póki co, no wyszło tych rzeczy po prostu multum ze spaja, a jak na razie figurek nie ma, więc no zobaczymy, jak to się potoczy. Mi się bardzo podobają takie zajawki i robienie czegoś takiego. No i są oczywiście podróbki. Podróbki są zazwyczaj dostępne na AliExpress. Nie polecam oczywiście kupowania podróbek, zwłaszcza że zazwyczaj jakość tych podróbek jest po prostu żałosna, no ale bywa i tak, że wyglądają one całkiem nieźle. A w swojej kolekcji kilka podróbek mam, no bo po prostu czasem ta cena jest tak zawrotna, że ja nie jestem w stanie tyle dać i domyślam się, że jeszcze długo nie dam, więc co jakiś czas jednak jakoś sobie kupię. Rzadko, ale jednak, więc to kupiłam sobie właśnie na Ali i generalnie no na przykład ta nie wygląda tak źle, tak? Poza tym, że oko ma bardzo, bardzo krzywo, po czym właśnie bardzo często i najłatwiej rozpoznać podróbki, bo chociaż oryginałom też się zdarzają takie wpadki, to po pierwsze nie wygląda to aż tak źle i nie mają takich defektów tutaj widocznych. Dobra, ja mam trochę kurzu, no ale Jest to po prostu zauważalnie gorsza jakość, no ale nie razie, jeżeli postawimy ją na regale, to aż tak bardzo tego nie widać. A zazwyczaj one też po prostu gdzieś krzywo stoją, gdzieś się przechylają, gdzieś widać, że coś jest z nimi nie tak. To nie znaczy, że to się nie zdarza też przy oryginałach. Także no nigdy nie będę polecała kupowania tego, ale jeżeli kupujecie to, bo nie jesteście w stanie dać komuś 700 za figurkę oryginalną, a te 700 przekazane komuś innemu, no wiecie, no jakby nie jest to oszukiwanie firmy, bo gdyby oni wydali te figurki ponownie, na pewno byście je kupili. No to takie ratowanie się po prostu, żeby ta dziura w tym miejscu nie kuła w oko, myślę, że jest jakby taka akceptowalna. Za to tu mamy bardzo ciekawy przykład, bo z tego co wiem, ta figurka nie została normalnie wydana, a właśnie jest zakupiona na Ali i jej detale, jej szczegóły są dla mnie po prostu powalająco cudowne i no, pomijając kurz. I no jest naprawdę przepiękna, a jest chamsko zamówiona, przyznaję się, bez bicia, chamsko zamówiona na AliExpress. I jest po prostu śliczna. Tu jest figurka oryginalna i szczerze mówiąc, ta się mniej świeci, ta ma mniej błyszczące oczy i ta podrobiona podoba mi się dużo bardziej. No ale to są takie bardzo, bardzo rzadkie przypadki, kiedy właśnie te podrobione figurki zdarzają się dużo ładniejsze i one też wtedy nie są tanie, bo możecie kupić figurkę na AliExpress w cenie około 20 zł, a możecie kupić figurkę nawet za 100. Gdzie te za 100 też potrafią być brzydkie, bo na przykład ta, którą przed chwilą Wam pokazywałam, też była kupiona za około 100. No po prostu Chińczyk też wie, ile to jest warte i jak bardzo ludziom zależy na tym, żeby mieć chociaż cokolwiek. Robi mi się zauważalnie troszeczkę ciemniej, więc prawdopodobnie niedługo będzie już miała bardzo brzydką jakość i szczerze mówiąc jestem <laughs> zmęczona po całym tygodniu. No ale tak jak mówię, bardzo chciałam Wam jeszcze coś nagrać. Nie wiem, czy to było tak ciekawe jak pierwszy odcinek. No ale tak jak mówiłam, będę Wam pokazywała wszystko, wszystko, co uważam za ciekawsze. Myślę, że jakieś takie ciekawsze zakupy, na które bardzo czekałam i bardzo się z nich cieszę, są naprawdę czymś, no czymś, co skoro mnie tak jara, to może kogoś też zajara, może chciałby wiedzieć, że mnie to tak ciekawi. Następne będą dużo, dużo, dużo ciekawsze prawdopodobnie dla innych osób, tak? Ten może być ciekawe dla fanów Funko, a inny będzie ciekawszy dla kogoś, kto lubi szyć czy coś takiego, bo no zbieram się do ogarnięcia tych koszulek, tak? Ale tak naprawdę wszystko, co będę robiła, wszystko ciekawe, co zamierzam robić, będę się starała nagrywać, więc może jakieś odcinki będą poklejone z cyklu, o, dzisiaj sobie przysiądę do koszulki, ale nie nagram wstępu, tylko porobię zdjęcia w niej, jak ona wyglądała, nagram sobie, jak ją robię, a potem Wam po prostu dokleję to do filmu, że już to zrobiłam i już to skończyłam, tak? Więc będzie też prawdopodobnie tak to wyglądało, no bo mówię, na razie przede wszystkim ten kanał ma mi sprawić radość, ma mnie cieszyć, ma być czymś takim, co robię dla przyjemności, a nie, że tylko ja chcę być sławna i no wiecie, to jest coś, tak jak mówiłam, mojego treningowego, motywacyjnego, jeżeli będę czuła przymus, że muszę to robić, to wydaje mi się, że straci to sens, więc skupiamy się na tym, żeby było fajnie, żeby było pozytywnie, żebym się mogła za każdym razem do Was uśmiechać i po prostu robić to z radością, a właśnie wszelkie jakieś mikrofony czy oświetlenie, no to będziemy się starali zrobić powolutku, powolutku z czasem coraz lepsze. A jeszcze na sam koniec Zapraszając na kolejny odcinek, na sam koniec wrzucę Wam jakby takie ujęcie całej kolekcji, no bo mówię, to są po prostu, to będą już wszystkie figurki, jakie z tego wyszły. Jedna ma akurat dwa warianty swojej postaci, pozostałe mają po jednym, ale wszystkie wyglądają przecudownie i bardzo polowałam w tej jednej. No czyż to nie wygląda zjawiskowo, kiedy są wszystkie razem? Bardzo czekałam na ten moment, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo czekałam na ten moment, aż je wszystkie pozbieram. No i oczywiście nie jest to jedyna seria, z którą mam taki problem, tak samo jak te wszystkie chińskie podróbki też kiedyś chciałabym wymienić. Mówię, policzę je pewnie na palcach, ile ich mam. No ale wiadomo, każdy kolekcjoner chciałby mieć wszystko oryginalne i pro, no ale nie zawsze się da, także jeżeli mi się uda jeszcze jakąś dorwać, no to po prostu pokażę Wam, że ją dorwałam, pochwalę się nią, a tą nieoryginalną prawdopodobnie po prostu przekażę dla jakichś dzieciaków czy coś, czy zostawię pod blokiem, czy nie wiem, może dam komuś, kto też ma ten sam problem i nie wie skąd wziąć taką dodatkową figurkę, nie wie skąd wziąć taką nawet podróbeczkę, a może jego też po prostu taka podróbeczka ucieszy. Także teraz już prosto z rączki żegnam się z Wami, dziękuję za obejrzenie kolejnego filmu i widzimy się w następnych. A to jest mój pies. Bardzo chce ciastka. Które sobie jem. Chciałabyś ciastko? Chciałabyś ciastko? No nie wiem. Zasłużyłaś na ciastko? Jak myślisz? Zasłużyłaś na takie? Hmm? Powiedz widzom, czy zasłużyłaś na ciasteczko? Co? No chyba zasłużyła.